Nie kupuj elektryka. Auta na C N G i wodór to przyszłość. O tym w dzisiejszym odcinku. Cześć, z tej strony Prosto z Rynku, Prosto o Rynku. Ja nazywam się Maciej Greloch, razem ze mną jest.
Sebastian Czajkowski, witajcie, cześć.
W ostatnim czasie jest bardzo duża nagonka na samochody elektryczne, ale też firmy powoli zaczęły się wycofywać z produkcji samochodów elektrycznych, bo niektóre marki zapowiadały, że już nie będą produkować, niektóre marki zapowiadały, że ten termin dwa tysiące trzydziesty piąty to jest termin, który się nie wyrobią na całkowite przestawienie się na samochody elektryczne, ale już chyba nie będą musieli, bo uwaga, jeżeli nie chcecie, nie lubicie samochodów elektrycznych, to mamy też fajną alternatywę, mamy coś, co może naprawdę zaskoczyć i co, e, może zrewolucjo-, zrewolucjonizować rynek, a mianowicie auta na C N G i wodór. Chciałbym na początku zacząć od tego drugiego, chciałbym poruszyć tematu samochodów na wodór, bo nie wiem, czy wiecie, ale istnieje już taki samochód, już nawet są stacje do tankowania wodoru, ale czy on jest tańszy, czy jest faktycznie taki oszczędny i taki dobry, no to o tym w dalszej części materiału. Seba, chciałbym, żebyśmy zaczęli o tym, bo ma, wiem, że masz informacje odnośnie samochodu na wodór. Chciałbym, żebyś teraz się z nami podzielił w ogóle, co ty myślisz, jakie jest twoje zdanie na ten temat.
Słuchajcie, pierwszy samochód o napędzie wodorowym w Australii wychodzi na rynek, tak? Zaledwie pięć minut ładujemy samochód, który przejedzie później dziewięćset kilometrów, więc czytając w ogóle coś takiego, mówię, wow, no w końcu jest rozwiązanie na te problemy z elektrykami, gdzie latają różne filmy w różnych social mediach, że tam tankowanie jest czterdzieści pięćdziesiąt minut, no i niestety jak w ogóle ktoś robi jeszcze dłuższą trasę, nie daj Boże, że chcemy z Polski do Francji jechać, no to musimy po drodze mieć sześć pauz po godzinie, żeby ten samochód doładować, więc no niestety to jest duży problem tych samochodów. Wiem, że Chińczycy pracują na tym i te elektryczne samochody też się zmieniają, te baterie się zmieniają coraz szybciej, mocniej, no ale to tak dalej jest takie, no niestety ten rynek się rozwija, więc kiedy zobaczyłem, że samochód na wodór pięć minut, mówię, no to to już jest okej, no to ja trzy cztery minuty tak naprawdę mojego diesla do pełna ładuję, tankuję, więc taki samochód jest okej. Natomiast Maciej, jak myślisz? No bo pierwsze co, ja jestem Polakiem, tak, więc no i, i oczywiście ekologia mnie bardzo interesuje, chcę dbać o przyrodę, ale bardziej patrzę na swój portfel. <laughs> To jest, to jest moim priorytetem, że tak powiem.
<laughs>
W pierwszej kolejności patrzę, ile w tym portfelu jest, ile jest, a później patrzę, czy ja dbam o tą ekologię i tę, tą atmosferę i ozon. Jak myślisz, ile może kosztować przejechanie stu kilometrów samochodem średnio benzynowym? Przyjmijmy, wiem, że masz samochód benzynowy, więc kalkulacja średnia, ile jest na sto kilometrów?
Tak, no to powiedzmy, że średnia teraz cena paliwa gdzieś około w miastach, bo w jednym, no przyjmijmy, że jest to sześć, że, że jest to sześć złotych, tak? No to jeżeli na przykład mój samochód pali siedem litrów, no to takie powiedzmy, że czterdzieści dwa złote, powiedzmy, no około, ja bym gdzieś stawiał około czterdzieści złotych, może czterdzieści pięćdziesiąt złotych, taki koszt to jest koszt przejechania stu kilometrów około, y, benzynu, benzynu.
Okej, zgadza się. E, diesel mniej więcej plus minus wypada troszeczkę lepiej zawsze od tej benzyny, no bo mimo wszystko samochody w które lejemy ropę taką czystą, no to one palą trochę mniej, ten litr dwa. Natomiast też różnie one zużywają to, no ale zawsze ten diesel był tak jakby oszczędniejszy, tak? Nawet samochody jak się sprzedają, zawsze ten, ten diesel jest droższy w salonie od samochodu benzynowego. No mega rozwiązaniem kilkanaście już lat temu w Polsce było L P G. Nie wiem, czy pamiętasz, no ja trochę starszy <laughs> datą jestem, więc pamiętam. Jak to wchodziło, to było szaleństwo, no bo wtedy tam ta, to naprawdę ten L P G to złoty trzydzieści kosztował w porównaniu do benzyny, która kosztowała trzy i pół, cztery złote, no to tam było tam dwadzieścia procent, trzydzieści procent ceny i wszyscy przerabiali, każdy montował instalację.
Tak.
Ja się śmiałem najbardziej tych samochodów takich luksusowych bardzo, bo nagle jak widziałeś nowe B M W albo Mercedesa i gościu tam podłączał i, i ładował gazem, to każdy patrzył, aha, no dobra, tutaj niby bogata, tam gazem ładuje i przerobił ten silnik.
Ale nie wiem, nie wiem, czy to prawda, ci przerwę. Nie wiem, czy to prawda, ale słyszałem o tym, że Pudzian ma swoje Lambo w gazie.
Tak, tak, do, dokładnie tak i latają w ogóle filmy, jak on doładowuje te Lambo i on, wiesz, no ma samochód, przerobił. Ja myślę, że firma Lamborghini nie do końca wie, że on to ma, bo pewnie jak ma, to by dostał bana do końca życia na zakup Lambo, <laughs> że, że przerobił na gaz.
<laughs>
Natomiast słuchaj, Hyundai Nexo jest to samochód z małym cylindrem, który bije wszystkich producentów samochodowych na świecie. Rekord zrównoważonego rozwoju, ładując sześć przecinek dwadzieścia siedem kilograma wodoru, bo musicie pamiętać, że jeżeli ładujemy wodorem, mamy tutaj taką formę, która oczyszcza nam czterysta czterdzieści dziewięć tysięcy litrów powietrza podczas podróży, czyli tyle co trzydzieści trzy dorosłe osoby, osoby produkujące C O dwa w ciągu dnia, ale tak naprawdę z rury wydechowej emituje wodę, więc tam skrapla się woda normalnie tak jakbyśmy mieli butelkę otwartą z tyłu w rurach i ona po prostu cały czas wylewa tą wodę. Trochę się zastanawiałem, zastanawiałem się, jak to będzie w zimie działało, bo jakby taki trzydzieści samochodów pojeździło po mieście, nagle by się zrobiło minus pięć, no to mamy fajne <laughs> lodowisko na poziomie całego miasta, więc nie wiem do końca.
Tak, a minus pięć to jeszcze, a wyobraź sobie, jak się zrobi minus dwadzieścia.
No, no i nie
<laughs> To może, może tryskać lodem z tej rury.
Albo, albo tak, więc tutaj tak patrzyłem, że trochę to zagrożenie jest, nie wiem, jak oni chcą to rozwiązać. Natomiast e, powiem Tobie, że jak zobaczyłem cenę sześćdziesiąt dziewięć złotych za wodór, za przejechanie tych stu kilometrów, no to już mi emocje opadły, od razu tak się wygasiłem troszeczkę, <laughs> już mówię, fajnie, super, zostanę przy dieslu jednak, panowie. <laughs> Ja, wodór jest ok, ale no może nie do końca. E, a powiedz mi, bo, no bo w ogóle tutaj rozmawiamy o takich alternatywach, no wiadomo, rozmawiamy dzisiaj też o C N G, nie wiem, czy słyszeliście o gazie C N G. Maciej, czy wiesz coś na temat gazu C N G?
Wiesz co, do dzisiaj nie słyszałem, że w ogóle jest jakaś alternatywa dla L P G. A i powiem, że jak dzisiaj właśnie czytaliśmy, przygotowywaliśmy się, to mocno się zdziwiłem, że już coś takiego jest i nawet w Polsce jest kilkadziesiąt stacji, które coś takiego posiada.
Dokładnie tak, ja nawet nie wiedziałem, że u mnie w Zielonej Górze są dwie stacje, jest Orlen i też ten gaz C N G jest. Słuchajcie, gaz C N G to jest taki gaz, który jest skompresowany i tak naprawdę my go wykorzystujemy do ogrzewania domu, albo tak jak, nie wiem, smażyć jajecznicę na gazie, na palnikach, no to jest mniej więcej ten gaz, tylko on jest inaczej trochę skonstruowany. Inaczej się go przechowuje, więc od razu wszystkim podpowiadam, bo od razu pomyśleliśmy, że może fajnie, bo samochody z instalacją L P G będą mogły obsługiwać ten C N G. No niestety nie, on jest wysoko sprężony, więc on nie może mieć spawów na zbiornikach, więc jest osobny zbiornik, więc gdyby ktoś chciał mieć gaz C N G, no to musi przerabiać tą instalację albo montować nową. Natomiast w Europie takie samochody jeżdżą i pewnie z tego poziomu też, yy, mamy tranzyt na poziomie Europy, Polski, no takie yy, gazy C N G muszą być. Natomiast ten gaz C N G, uwaga, kosztuje czterdzieści złotych za sto kilometrów, gdzie normalnie L P G kosztuje dwadzieścia dwa, no więc znowu odezwał się we mnie przeciętny Kowalski Polak, który mówi, no fajnie, fajnie, że macie te C N G, ale ja zostanę przy L P G jednak, tak? Natomiast yy, Maciej, też porozmawiajmy sobie trochę o tych elektrycznych samochodach, no bo one miały taką swoją chwilę hossy, pamiętam tą hossę, bo to było, był taki moment, że te Tesle zaczęły się pojawiać.
Mhm. Tak.
Co mnie urzekło bezpośrednio w samochodzie elektrycznym, to na pewno to, że ceny nie były wygórowane, no bo tak naprawdę tutaj nasz kochany Elon Musk się postarał i ta Tesla pierwsza, która gdzieś tam wyszła, no to ta cena była tak akceptowalna, no bo sto czterdzieści tysięcy gdzieś tam za nowy samochód salonu. O, o piękności samochodu możemy rozmawiać, bo też oglądałem różne programy, programy motoryzacyjne, że raczej tacy prawdziwi fachowcy ze świata motoryzacji, no to wolą nie wchodzić w debatę odnośnie, czy on jest ładny, czy jest nieładny, bo raczej nie ma tam w nim, to nie jest Alfa Romeo, tak, to nie jest jakiś tam super hiper szkielet tego samochodu, natomiast no, myślę, że użytkownicy bardziej patrzyli na to, że ma być oszczędny i tani, no bo to miała być taka forma, tak?
<laughs> Mhm.
Auto dostępne dla wszystkich i tanie. Natomiast no, w Polsce, no niestety, ta cena y, naszej energii z miesiąca na miesiąc się zmienia, no i tu już no niestety ten atut też tak jakby zniknął troszeczkę, co nie? E, pamiętasz, jaka jest w ogóle cena za, za samochód elektryczny przy tankowaniu na sto?
Mhm. Wiesz co, tam mi się wydaje, że to jest około też tam no, około czterdziestu paru złotych. Tak nie chcę właśnie, tak no około, około też czterdziestu, właśnie tutaj też zerkam, no tak czterdzieści, czterdzieści parę złotych, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, w zależności od tego, co my e, mamy, ale ogólnie wiecie co, fajny taki przykład mam w głowie i pytanie teraz tak, e, py-, pytanie, czy chcemy mieć nowy samochód elektryczny, bo nowy samochód elektryczny, tak jak powiedziałeś, to koszt, no gdzieś tam, tak jak rozmawialiśmy, sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy.
Tak, tak.
Można to porównać do ceny nowej Octavii, bo powiedzmy, że nowa Octavia kosztuje gdzieś w granicach tam stu pięćdziesięciu tysięcy, więc pytanie, co, na czym nam bardziej zależy? Wydaje mi się, że e, jeżeli chcemy mieć samochód elektryczny, to tak jak gdzieś kiedyś słyszałem, to nie może być samochód, który jest pierwszy. To jest fajnie, jak to jest samochód gdzieś drugi, trzeci w rodzinie, no bo to jest bardziej taka, jeździmy sobie po mieście. No i ogólnie moim zdaniem samochody elektryczne to są e, jakby skierowane do specyficznej grupy ludzi, czyli grupy, które mają swój dom i mają w tym domu fotowoltaikę, która najlepiej już jest spłacona, która się zwróciła, tak? No bo wtedy faktycznie możemy powiedzieć, że jeździmy za darmo. Ale jeżeli, ja nie wiem, ja mieszkam w bloku i jeżeli kupiłbym sobie elektryka, to tak na dobrą sprawę musiałbym tylko ładować tego elektryka gdzieś na mieście, albo na stacji, albo gdzieś widziałem teraz pod Kauflandem na przykład robią te, y, takie ładowarki do elektryków. No i tutaj gdzieś, jak chciałbym chciał, chciał sobie tankować, to wychodziłoby mi drożej w tym samochodzie gdzieś niż na przykład benzynówką. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest też taka, że ja na przykład bałbym się oddawać gdzieś do naprawy tego samochodu, no bo teraz wiadomo, no te serwisy, ogólnie mechanicy są przystosowani, ale bardziej chyba jestem skłonny oddawać do mechanika mój samochód spalinowy, gdzie wiem, że jakby mechanicy głównie się specjalizują w samochodach spalinowych. No i też kolejna taka, kolejna taka przyczyna, no bo to jest też fajna zabawka, tak, no bo to Tesla przyspiesza, nie wiem, w dwie trzy sekundy do setki, to jest, no to jest wiadomo, to jest fajna zabawka, no ale też jest taki mankament, że przykładowo zobacz, jest, nie wiem, uszkodzi mi się bateria i koszt baterii to jest gdzieś mniej więcej trzy czwarte wartości całego samochodu. Więc wydaje mi się, i tu powiem też taka, takie moje prywatne zdanie, wydaje mi się, że technologia samochodów elektrycznych nie wyszła. Ogólnie samochody elektryczne teraz się tak spopularyzowały, ale nie wiem, czy wiecie, ale, pier- ale ogólnie samochody elektryczne to już są od dawien dawna, tylko że po prostu teraz się spopularyzowało to, bo już w pewnym momencie po prostu w historii samochody spalinowe tak wybiły elektryki, że o elektrykach już każdy zapomniał, ale teraz zaczęli do nich wracać po prostu. Ale wiecie co, i pojawiła się taka alternatywa, mianowicie właśnie te samochody na wodór. Jak pewnie jak, jak widzicie też, to firmy zaczęły się wycofywać ogólnie z produkcji samochodów elektrycznych. Niektóre firmy poszły w taką skrajność, że będą produkować tylko elektryki, niektóre firmy są tak pomiędzy, tak? Czyli że okej, w porządku, możemy przejść na te elektryki, ale musicie dać nam więcej czasu niż do tego dwa tysiące trzydziestego piątego, a niektóre firmy powiedziały, że one nie będą produkować elektryków, będziemy produkować to, co, to, co nam się opłaca, czyli spalinówki i tak dalej. E, ale tutaj teraz zaczyna powoli wchodzić technologia samochodów na wodór i ogólnie firmy, nie wiem jak to jest w ogóle w tych dużych koncernach motoryzacyjnych, czy firmy nie skupiają się już na produkcji samochodów na wodór, czy jakby omijają tą technologię, bo możemy potraktować, że technologia samochodów elektrycznych to jest technologia przejściowa do samochodów wodorowych, tak? Czyli mieliśmy trochę tej zamie- zamieszania do tych elektryków, te elektryki zaczęły się pojawiać na ulicach, wszystko fajnie, nawet nie wiem, czy widzieliście, ale e, samochody InPostu teraz, te busy w ogóle też są e, elektryczne często, nie? <laughs> Więc są i spalinowe, są i elektryczne, no ale samochody na wodór to faktycznie może być taka, taki przełom, bo one faktycznie też do produkcji wodoru też jakby wydziela się C O dwa przy produkcji wodoru, no ale później jakby te powietrze oczyszczamy, spalając ten wodór, tak? Czyli to jakby się tak jakby równa. I teraz pytanie na przykład, pytanie Seba w ogóle do ciebie, bo tylko w Europie mamy coś takiego, że jesteśmy tacy nastawieni na te elektryki i też pytanie do was, bo zobaczcie, w Europie jesteśmy nastawieni na te elektryki, żeby rezygnować ze spalinówek, no ale na przykład w Stanach czy w Chinach, no to cały czas się produkuje te spalinówki. W ogóle w Stanach to w ogóle nie słychać, żeby oni tam e, mieli coś takiego, że mają, nie wiem, przechodzić tylko na elektryki. Tam wiecie, tam jest też taka kultura tych wysokich silników, cztery, pięć litrów e, albo i więcej. E, a u nas jest bardziej, u nas te samochody mają no zwykle takie małe te silniki, nie? jeden, dwa, jeden sześć, <laughs> dwa zero, nie? No w porównaniu do tych amerykańskich to taki właśnie, powiedz Seba, co o tym myślisz w ogóle w stosunku do tego, że w Europie mamy taki nacisk na elektryki, a na przykład w Stanach cały czas ludzie śmigają tymi spalinówkami, jeżdżą tymi spalinówkami i w ogóle jak to się też ma w stosunku w kontekście rynku, co nie?
Wiesz co, słuchając Ciebie, e, zacząłem tak rozkminiać i taka przyszła mi myśl, no prowadzimy kanał Prosto z Rynku, Prosto Rynku, jak zawsze mm, jest w opisach, lubimy spekulować i spekulacjami mamy podszyte te nasze tutaj wiadomości i komentarze i weszła mi taka mega spekulacja ogólnie. Zobacz, było wrzucenie samochodów elektrycznych. Dlaczego? No bo dbamy o ekologię. Ropa jest zła, B, F i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wiadomo, no bo wszyscy się też tego śmieją, że ktoś tam kiedyś widziałem, robił takie fajne podsumowanie, że wyprodukowanie jednej baterii do tego samochodu to tam niszczy pół lasów tropikalnych w ogóle i milion trzeba rzeczy zużyć do tej jednej baterii.
Tak, tak.
<clears throat> Więc gadanie o ekologii to jest tylko taka mm, przyśpiewka, że tak powiem, ale przez to, że te samochody się ładują godzinę, dwie, trzy, przez to, że co dziesiąty samochód się pali i też widziałem taką fajną reklamę gdzieś w Tesli, że tam nie ma co narzekać, bo dziewięć samochodów jeździ, tylko co dziesiąty się pali, no ale ogólnie gdzieś tam boimy się tych, tych płonących samochodów. A trzecia kwestia, kwestia właśnie baterii, że ona się zużywa, pytanie, czy ten samochód może wrócić na rynek wtórny. To wszystko spowodowało, że te elektryki się zatrzymały. Porsche dwa tygodnie temu postanowiło, podjęło decyzję, że wycofuje samochody elektryczne i nie będzie produkowało samochodów elektrycznych, tak? Natomiast są koncerny, które wchodzą tylko w elektryki. I teraz powiem Ci taką rzecz spekulacyjną, którą sobie tutaj wytworzyłem w trakcie tej naszej nagrywki, że zobacz, że samochód na wodór może być fajną alternatywą i odpowiedzią, bo dalej chcemy być proekologiczni. No elektryk się nie sprawdził, ale nie pozwolimy, żeby ta, ten diesel, benzyna jeździła i samochód na wodór może za Może w dwa tysiące trzydziestym się okaże, że musimy wejść, no bo my Europa mamy tutaj tego, Unia Europejska ma trochę tutaj tak jakby namieszanie z tego poziomu ekologii, tak, i niby dbania o cały świat i my jako Europa dbamy, dbamy o, o pozostałe kontynenty, one nie muszą, ale my musimy, bo my jesteśmy najważniejsi.
<laughs> Tak, tak.
E, więc może być, że nas zmuszą do tych samochodów wodorowych, tak sobie pomyślałem, co nie? I wtedy, nie daj Boże, jakby to weszło, no to już widzę te siedemdziesiąt złotych za sto kilometrów, więc mi się to bardzo nie uśmiecha, no bo ten elektryk to...
Mhm.
Elektryk jeszcze widzisz, tak jak rozmawialiśmy, elektryk jak wchodził, ja pamiętam tą cenę do dzisiaj, sto kilometrów kosztowało siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście złotych. I jak pokazywali te ceny, no to ja mówię, okej, no to czterdzieści, czterdzieści pięć mamy benzyna, diesel, nawet jest to tańsze od L P G, no dobra, ma to rację bytu, ja mogę dłużej postać tam, poładować ten samochód, no dobra, mogę mieć krótsze dystansy, no ale jak mam osiemnaście złotych za sto kilometrów, no to jest to kuszące. Natomiast w momencie, kiedy cena energii poszła tak mocno w górę, no i niestety dzisiaj znowu mamy około czterdzieści dwa złotych za, za ten prąd, który musi ładować te, tego elektryka, no to sorry, no to ja wolę mojego starego diesla, który odpala, jeździ, jedzie mi tysiąc kilometrów bez problemu, co nie?
Tak.
Wiesz, tym bardziej, że jestem trochę zdziwiony, czemu ta technologia dopiero tak zaczęła, jakby zaczęli ją pompować, tą ogólnie odnośnie samochodów elektrycznych. Wiecie co, aktualnie, właśnie przed chwilą sprawdziłem tak z ciekawości i Seba, pytanie do ciebie. Jak myślisz, kiedy został zarejestrowany pierwszy samochód elektryczny według części historyków? To są ogólnie takie czasy, no zresztą jak, jak myślisz, kiedy został zarejestrowany pierwszy samochód elektryczny?
Wiesz co, ja z motoryzacji, z motoryzacji to jestem taki średni, że tak bym powiedział. Nie chciałbym się przestrzelić o pięćdziesiąt lat, ale no, y, strzelałbym gdzieś gdzie lata może pięćdziesiąte, sześćdziesiąte w Stanach.
tysiąc osiemset trzydziesty czwarty to jest, to jest rejestracja pierwszego samochodu elektrycznego i zobaczcie w ogóle, jak to jest, bo gospodarka idzie w ten sposób, że jeżeli mamy jakąś technologię i zobaczcie, technologia samochodów elektrycznych sięga zaraz dwustu lat i zobaczcie, ale weszły samochody spalinowe, wyparły te samochody elektryczne, bo najwidoczniej ludzie bardziej woleli te spalinówki, co weszły. I teraz mamy odkopaną technologię, którą, y, odkopujemy technologię sprzed dwustu lat i chcemy wszystkim wmówić, że ta technologia jest lepsza od samochodów spalinowych, ale zobaczcie, zobaczcie w ogóle na przykład mamy ciężarówki elektryczne, w ogóle kierowcy się śmieją i ludzie się śmieją, że jak to ciężarówki elektryczne, jak to może tak być, a w ogóle nie wiem, <laughs> nie wiem, ale też, y, taka, taka mi weszła spekulacja, to może jak chcemy już robić ciężarówki na prąd, to może czołgi zacznijmy robić elektryczne.
Tak, a wiesz co, z tym ile...
<laughs>
Ja, ja już widziałem te śmieszne filmiki podczas powodzi. Jak była powódź, to niestety trzeba było diesla puścić na ulicę, bo elektryki by ciężko przejeżdżały przez dwumetrowe fale wody i zalania. E, ale wiesz co, no to tak idąc dalej już na koniec odcinka, to ja ci powiem jeszcze jedną spekulację. Zobacz, tak jak powiedziałeś, została odkopana technologia dwieście lat temu stworzona. Sorry, myślałem, że się pomylę o pię-, myślałem, że się pomylę o pięćdziesiąt lat, pomyliłem się o dwieście.
Mhm.
E, jaki jest największy problem dzisiejszych czasów? Problem dzisiejszych czasów jest to, że rządzi ten w dużej mierze na poziomie globalnym, kto ma dostęp do ropy.
Mhm.
Myślę, myślę, że Stanom Zjednoczonym Ameryce i połowie Europy się to nie podoba, że szejkowie gdzieś tam potraf-, rozdają karty tak naprawdę, a gdybyśmy wprowadzili na siłę samochód na wodór czy na prąd, no to hello, to możemy produkować wszyscy. Nie musimy być terytorialnie na ziemi, w tym miejscu i tak dalej.
Tak, dokładnie.
Więc w tym momencie byłoby takie jakby zniszczenie całej polityki gospodarczej tego Dubaju, ty-, tych Singapurów i tych wszystkich tych miejsc, gdzie no niestety jest Arabia Saudyjska i są, jest ropa z poziomu ziemi globalnie. No i nagle to by było takie przerwanie zależności od pewnej części świata, <laughs> od tych bogaczy, którzy zarobili się na tych, e, polach naftowych, więc myślę, że to tylko i wyłącznie ma ten powód, żaden inny. A co ty myślisz tak na koniec od siebie?
Mhm.
Wiesz co, ja też, też myślę, że ogólnie ropa może być w jakimś stopniu lobbowana e, przez kraje, które produkują tę ropę naftową, e, bo faktycznie tak jak no mamy, no wiadomo, teraz aktualnie Dubaj to też jest też temat na oddzielny odcinek, ale ogólnie Zjednoczone Emiraty Arabskie, no też nie utrzymują się już głównie z ropy, tak, no bo oni się dorobili też właśnie, no też dzięki ropie i ogólnie też, ale teraz na, w dzisiejszych czasach to oni mają i też tam finansówkę, nieruchomości, dużo mają rozwinięte gałęzie i wydaje mi się, że to jest bardzo mądre posunięcie, bo fajnie na przykład mamy coś, dzięki czemu zarabiamy, tak, czyli mamy jakiś surowiec, no ale później rozwijamy inne gałęzie, że w razie jak ten surowiec się skończy, no to mamy jeszcze jakieś tam alternatywy. No i z tym właśnie chciałem zostawić. Miejmy nadzieję, że też Polska będzie wykorzystywać pełny potencjał węgla, ale ropy również, bo z-, sprawdźcie sobie w ogóle w internecie, il, jakie mamy rop, złoża ropy naftowej w Polsce. To też będziemy, to też jak, jak ktoś nie wie, to będzie pewnie ten zdziwiony, jak, jak ogromne złoża są ropy naftowej również w Polsce. Ale to też wam zostawiam. Napiszcie w ogóle w komentarzu, co sądzicie o samochodach na wodór, czy będzie to technologia, która wyprze samochody elektryczne, czy technologia samochodów elektrycznych całkowicie zniknie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, żeby zasubskrybować kanał, kliknąć w dzwoneczek, żeby nie przegapić najnowszych materiałów. Trzymajcie się ciepło, życzę wam fantastycznego dnia, trzymajcie się, cześć.
Fantastycznego dnia, do zobaczenia, hej!